Pełną wersję audiobooka znajdziesz na świat książki kropka p l.
Wydawnictwo Ale przedstawia Klaudia Bianek, Estrella. Wyścig po miłość. Czytają Julia Borkowska i Jakub Sasak. Rozdział pierwszy. Carmen. Mam w głowie milion myśli. Przelatują tak szybko, że nie potrafię zatrzymać na dłużej choćby jednej z nich. Pędzę przed siebie w nadziei, że to mi pomoże. Oczyścić umysł, zapomnieć, zdystansować się, przestać się bać. Bo prawda jest taka, że się boję. Cholernie. Ktoś mnie zastrasza, grozi, że ujawni mój sekret. Po pierwszym liściku wrzuconym do mojej szkolnej szafki w ciągu kolejnych dwóch dni pojawiły się jeszcze trzy. Blackford dobrze pieprzy? Ciekawe, co na to powie dyrektor. Zapłacisz za swoją głupotę, Villegas. I to więcej niż myślisz. Kim jest osoba, która pisze te wszystkie wiadomości? Pierwszy na myśl przychodzi mi Jake. Potem Jessica. Oboje mnie nie cierpią. Pytanie tylko, czy aż tak, żeby posunąć się do czegoś takiego. W którymś momencie straciłam czujność. Przestałam kierować się rozsądkiem, a stery przejęło serce. To, które przy Arsenie biło jak oszalałe. To, które tak bardzo zaczęło go pragnąć. Każda ze spędzonych z nim chwil jest teraz cholernie bolesnym wspomnieniem. Zdecydowałam się to zakończyć. Czy jestem tchórzem? Tak, ale zrobiłam to dla naszego wspólnego bezpieczeństwa. Oboje mamy zbyt wiele do stracenia, a osoba, która się o nas dowiedziała, nie ma dobrych zamiarów. Ciągle zadaję sobie pytanie, jak to się mogło stać? Jak mogłam być do tego stopnia naiwna i głupia, by wikłać się w tak niebezpieczną relację z człowiekiem, który jest spełnieniem moich marzeń. Jest doskonały. I całkowicie zakazany, nieodpowiedni i najodpowiedniejszy jednocześnie. Jadę przed siebie już od kilkudziesięciu minut. Nagle dociera do mnie, że jestem w pobliżu dzikiej plaży, na której dwukrotnie spotkałam się z Arsenem. Biorę głęboki oddech, zwalniam i wjeżdżam między drzewa, gdzie znajduje się ledwo widoczne i ewidentnie nieużywane zejście na plażę. Parkuję Kawasaki, zsiadam z maszyny i ściągam kask. Moje loki od razu wyskakują na wolność, a ja lekko potrząsam głową. Patrzę ze wzruszeniem ściskającym gardło na wzburzony ocean i przełykam gulę, która zwiastuje kolejną falę płaczu.
Mam dość. Ostatnio dzieje się zbyt wiele. Najpierw udar taty, przedłużający się pobyt w szpitalu i niepewność, co będzie dalej. A teraz jeszcze te groźby i cała sytuacja z Arsenem. Ruszam w kierunku oceanu. Wiatr rozwiewa mi włosy, zwalniam kroku, z oczu wypływają łzy i od razu rozmywają się na policzkach. Chciałabym potraktować to jak wewnętrzny katarzis. Pozwoliłoby mi uciec od koszmaru, w którym się znalazłam, ale to nie takie proste. W zasadzie czuję się, jakbym wpadła w głęboki dół i nie wiedziała, jak się z niego wydostać, zanim dopadnie mnie śmierć. Jakby coś we mnie umierało. Mam złamane serce. Teraz już doskonale wiem, jakie to paskudne uczucie. A najgorsze w tym wszystkim jest to, że towarzyszący mi ból wynika z mojej własnej głupoty i strachu, którego nie potrafię zignorować. Od mojej ostatniej rozmowy z Arsenem minął tydzień. Właśnie tydzień temu otrzymałam kolejne liściki i zrozumiałam, że nie mam innego wyjścia, jak tylko zakończyć to, co zdążyło się między nami narodzić. On próbował wyperswadować mi ten pomysł, przekonywał, że coś wymyślimy i jakoś sobie poradzimy, ale ja się uparłam. Nie myślał logicznie. Mnie samej nie było łatwo, ale któreś z nas musiało podjąć tę decyzję. To ja dostaję groźby. To ja jestem na czyimś celowniku. I to ja stanowię zagrożenie dla kariery zawodowej Arsena. Obejmuję się ramionami, bo pomimo grubej skóry przeszywa mnie chłód. Pociągam nosem, a w następnej chwili wzdrygam się z przerażeniem, gdy kątem oka dostrzegam zbliżającą się postać. Co ty tutaj robisz? Krzyczę wystraszona i patrzę ze złością na Juana. W tle dostrzegam jego Hondę zaparkowaną obok mojej Kawasaki. Pojechałem za tobą, bo widziałem, w jakim byłaś stanie, gdy wychodziłaś. Tłumaczę ze skruszoną miną. Wybacz, ale myślę, że nie powinnaś teraz być sama. Zaciskam usta i tłumię w środku wiązankę przekleństw. To mój kuzyn, moja najbliższa rodzina. Wiem, że robi to z troski i po prostu chce mi pomóc. Chyba zaczynam wariować od tego wszystkiego. Przyznaję bezsilnie. Podchodzi bliżej i obejmuje mnie ramieniem. Jego widok pewnie sporo cię teraz kosztuje, co?
Nawet nie masz pojęcia. Staram się zbyt często na niego nie patrzeć. Siedzę na lekcjach z kijem w tyłku i omijam go szerokim łukiem podczas przerwy. Codziennie do mnie pisze, ale nie odpisuje. Prosi o pięć minut rozmowy. Wiem, że jeśli mu na to pozwolę, całkowicie się złamie, a tego żadne z nas teraz nie potrzebuje. Mówię, próbując przekonać samą siebie o słuszności tej decyzji. Nie mogę też przestać zastanawiać się, kto mi grozi. Juan marszczy brwi i przygląda mi się w zamyśleniu. Ktoś w ogóle przychodzi ci do głowy? Pyta nagle. W pierwszej kolejności myślę o Jake'u, bo chciał mnie zaliczyć, ale dałam mu kosza. Jest jeszcze Jessica, bo sama nakręcała się na Arsena. No i nienawidzi mnie od dawna dla zasady. Czyli mamy dwójkę podejrzanych. Mamrocze, jakby przełączył się w tryb detektywa. Tak i nie, odpowiadam po chwili. Z jednej strony wydaje się logiczne, że któraś z nich pisze te liściki, ale z drugiej... Hmm... Mam wrażenie, że to zbyt oczywiste. Szukasz dziury w całym, stwierdza, unosząc brew. Przeczesuje dłonią swoje kruczoczarne włosy, które w ostatnim czasie zapuścił na nieco dłuższe niż nosi zazwyczaj. Coś mi mówi, że to fryzura, w której podoba się pewnej dziewczynie z Motors Hell. To nie tak, po prostu staram się wziąć pod uwagę wszystkie możliwe opcje. Ktoś ewidentnie postanowił skupić się na dręczeniu mnie, a nie Arsena. Przypominam. Juan wzdycha, a ja niemal słyszę, jak trybiki w jego głowie pracują na najwyższych obrotach. To błąd, że nawet nie chcesz z nim porozmawiać. W zasadzie to bezsensownie odbierasz sobie szansę na to, by przekonać się, co ma ci do powiedzenia. Pieprzona męska solidarność! Cedzę przez zęby, bo widzę, że w tej chwili przemawia przez niego sympatia do Arsena. Od jakiegoś czasu są dla siebie niemalże dobrymi kumplami. Ty z nim pewnie rozmawiałeś, mam rację? Był w warsztacie trzy razy w ciągu ostatniego tygodnia. Jak myślisz, ile razy sprowadziła go awaria motocykla? Unosi brwi i spogląda na mnie znacząco. Ani razu. Odpowiadam, choć równie dobrze mogłam potraktować jego słowa jako pytanie retoryczne. Przecież oboje wiedzieliśmy, jaka jest odpowiedź bez wypowiadania jej na głos.
Mówi tylko o tobie. On cierpi, Carmen. Szepcze Juan i patrzy uważnie w moje oczy. Mnie też nie jest łatwo, uwierz. Mamroczę bezsilnie. Ale to minie. To, co nas połączyło, to przecież zwykłe zauroczenie, nic poważnego. Wmawiam sobie to wszystko w nadziei, że nadejdzie dzień, kiedy sama w to uwierzę. Juan wzdycha zrezygnowany i kręci głową. A w tej bajce były smoki? Gromię go spojrzeniem, bo jego wsparcie dla moich decyzji zdaje się słabnąć z każdym moim słowem. Przestań, okej? Cedzę niechętnie i przenoszę spojrzenie na wzburzony ocean.
Pełną wersję audiobooka znajdziesz na świat książki kropka p l.